Cześć ludziska. Jedziemy drugi dzień z tym, z tymi fundamentami tutaj. W sposób jaki, jaki teraz, teraz sobie zaplanowałem zrobić tą robotę, to zgapiować i to, i to nie będę, nie będę tego tutaj ubierał w inne słowa, tylko po prostu zerżnięty pomysł od, od, od kogoś innego, czyli od, od Łukasza, który, który buduje swoje domy. Tak samo jak wy pewnie trafiliście do mnie na kanał, żeby sobie popatrz, podpatrzyć jakieś tam rozwiązania, które, które ja stosuję. Tak samo ja sobie biegam też po tych różnych kanałach i, i te, te lepsze niuansiki sobie wybieram, albo jakieś rozwiązanie, ktoś, kto inaczej coś robi, daje do myślenia i, i czasami zapala się w głowie lampka, żeby, żeby spróbować, zobaczyć jak, jak to wychodzi. <clears throat> I, I teraz odnośnie samego tego sposobu, w jaki on to wykonuje, który ja zgapiowałem, bo ja tak w taki sposób nigdy nie robiłem. Robiłem to zawsze na, na, na inne sposoby, takiego sposobu nie, nie wykorzystywałem. A dlaczego? Bo, bo jest to proces czasochłonny, strasznie długo z tym schodzi, jest z tym zabawy, pieprzenia cała masa, strasznie dużo cięcia materiału, mamy knapeczki takie małe, trzydziestki porobione do tego, do tego mamy dwa razy więcej tych kredeczek takich porobionych z, z kontruaty. Na pewno sposób i proces długo, długotrwały, to jest, to jest minus tego rozwiązania. Ale, ale sposób też ma swoje zalety. Powiem Wam, że w takim gruncie jak my tutaj robimy, czyli, czyli taki piasek, bo mamy typowe, zwykłe takie piaski, które się strasznie sypią. Nic, te, nic ten grunt się nie trzyma. Każde pociągnięcie szpadla powoduje, że ta ziemia się obsypuje. I gdybym, gdybym robił to w taki sposób, jak, jak ja to zawsze robię, e, przeważnie, czyli, czyli wbijamy sobie tam do sznurka e, kredki w linii i do tego przykręcamy deskę do wysokości górnej krawędzi ławy. W tym przypadku mogłoby to się wszystko roz, rozpieprzyć, rozsypać. Chyba żebym zastosował właśnie takie kredki dłuż, dłuższe, sześćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, wiadomo, delikatnie pod kątem, wtedy, wtedy tak, ale, ale obawa była tutaj dosyć spora, że może to się po prostu wszystko rozsypać, więc e, mówię, sprawdzę, zobaczę, o, przekonam się na, na własnej skórze, czy to wychodzi. Wychodzić wychodzi, wszystko się zgadza, wszystko jest ok, tylko jest to naprawdę czasochłonne. Zabiera to e, całą masę czasu. No, ale jeśli chodzi o, jeśli ma być to zrobione dobrze i nam się tutaj nic nie rozjeżdżać, to czas tutaj nie gra roli. Ma być po prostu zrobione dobrze, a sposób wykonania nie ma znaczenia. Więc ja uważam sposób za, za dobry, ale niestety bardzo, bardzo czasochłonny. Zabiera mnóstwo czasu. Zostało nam do zrobienia środki. Zaraz może kawałeczek Wam pokażę, jak, jak sobie to robimy, żeby też tam nie zabierać Wam dużo czasu. Nic nowego tutaj nie wymyśliłem. Film. To nie jest lot na Marsa, nie? Dobra. Rozmierzamy ten budynek dalej. Domek jest w kształcie kwadratu, więc jak, jakby on tutaj nie stał w terenie, zawsze będzie taki sam, ale teraz musimy sobie wyznaczyć ściany wewnątrz domu i jak to wygląda. Jeśli mamy mapkę, mamy tutaj drogę główną, w ten sposób jest opisana. Tutaj mamy tą drogę. Widzimy na mapie, gdzie jest front domu, czyli front domu w naszym przypadku wychodzi z tamtej strony i tam będzie wjazd na posesję. Więc teraz jeśli mamy front domu już znaleziony, musimy przejść sobie do, do rzutu fundamentów. Wygląda to w ten sposób, że to, co widzimy teraz w ten sposób, czyli to jest za moimi plecami i tak musimy sobie rozmierzać, rozmierzać fundamenty. Sprawdzę, tylko wczoraj już zacząłem się bawić z tym rozmierzaniem, tylko sprawdzimy. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt, liczymy. dwieście dziewięćdziesiąt plus trzydzieści, trzydzieści pięć to się równa trzysta dwadzieścia pięć i dodaliśmy na boki sobie po dwa i pół centymetra. Tak. Plus dwa przecinek pięć daje nam trzysta dwadzieścia siedem i pół. Trzymaj miły od środka. trzysta dwadzieścia siedem i pół, tak? Jest, dobra. Tutaj ławę powinniśmy mieć czterdziestkę piątkę. Jest. Czekaj sobie tylko zapiszę. Eee, trzysta dwadzieścia siedem i pół. Dobra. I z drugiej ma maniory. Chodź, przytrzymaj. czterysta siedemdziesiąt, czterysta dwadzieścia siedem i pół. czterysta dwadzieścia siedem i pół. Czekaj, tylko sprawdzę, przeliczę.
czterysta dwadzieścia siedem i pół, tak? dwa i pół centymetra dodaliśmy, plus trzydzieści pięć, plus trzysta dziewięćdziesiąt. trzysta dziewięćdziesiąt to się równa czterysta dwadzieścia siedem i pół. Zgadza się.
A zrobimy jeszcze drugą stronę.
W drugą stronę przenosimy. Tutaj też już nakręciłeś, co? Wczoraj. Dobra. Dobra, zgadza się. Weź tutaj do, do wkręta. Zgadza się, idealnie. Dobra, lecimy teraz, Miły, z, z drugą stroną. Więc tą ścianę jedną mamy wyznaczoną. Miły, puszczaj sznurek. E, od jednej do drugiej strony, ja przeliczę drugą mańkę. E, I tutaj mamy już ławę trzydziestkę. Tu, tu była ława czterdziestka piątka. Tu musimy zrobić trzydziestkę. E, więc tak. Kalkulator, kalkulator dwa przecinek pięć plus trzydzieści pięć plus trzy czterdzieści dwa przecinek pięć to się równa trzysta osiemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, zgadza się. Trzydziestka ława. Zgadza się. I druga strona. Druga strona. trzydzieści siedem przecinek pięć plus trzysta pięćdziesiąt dwa przecinek pięć, trzysta dziewięćdziesiąt z drugiej mańki, trzysta dziewięćdziesiąt z drugiej mańki. A ty. Zgadza się. Dobra, mamy środki. Teraz boczki. Boczki, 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 boczki. Teraz to musimy sobie wyznaczyć.
trzydzieści siedem przecinek pięć plus dwieście pięćdziesiąt pięć to się równa dwieście dziewięćdziesiąt dwa i pół, ława dwudziestka piątka. Zrobimy ją na trzydzieści pięć, tak samo jak jest tutaj na starcie. Miły, nie będziemy łamać tego, bo to bez sensu, wiesz? Eee, dwieście dziewięćdziesiąt dwa i pół. Dobra, z tej maniory mamy. Co?
Od tego, tak?
Tak. dwieście dziewięćdziesiąt dwa i pół mówiłem? dwieście dziewięćdziesiąt dwa i pół. Dobra, i tam była ława dwudziestka piątka. My robimy ją na trzydzieści pięć, tak? To do, dodajemy pięć ciachów. Dodajemy pięć ciachów. Dobra.
Kręciocha tam, nie?
E, tak, wkręciocha dokładnie. Cyk. I trzydzieści pięć to od dyszki liczone czterdzieści pięć, dobra. Miły, weź mi przytrzymaj jeszcze z tamtej mańki. Od środka.
Od razu w ten. Kręcisz sobie tak.
Dobra. czterysta, czterysta siedemdziesiąt siedem i pół. Tam równo deska idzie? Przy sznurku? Proszę. Dobra. czterysta siedemdziesiąt siedem i pół. Zobaczymy, czy się zgadza do wymiaru. Miły, nakręcaj tam. trzydzieści siedem przecinek pięć plus czterysta czterdzieści pięć to się równa czterysta osiemdziesiąt dwa i pół minus, minus pięć, czterysta siedemdziesiąt siedem i pół, dokładnie, co do milimetra. Dobra, mamy, mamy wyznaczone jedną ścianę, drugą zaraz pociągniemy i trzecią. Raz, dwa, trzy. I tu musimy jeszcze sobie wyznaczyć końcówkę, gdzie, gdzie ta ława nam się kończy, czyli na dwóch metrach od, od tamtej krawędzi. To za chwilę. Dobra, miły. Rozwijaj. E, tu, tam mamy przerzucone? Nie. Nie. Trzymaj. trzysta osiemdziesiąt. Dawaj z tej strony.
Dobra. Tam była trzydziestka ława, nie? Dobra. Stań z drugiej mańki. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy się zgadza. Masz? Tam deska jest równo przy sznurku? Nie wychodzi w żadną stronę? trzysta dziewięćdziesiąt. Dobra. Z tamtej strony też było trzysta dziewięćdziesiąt, nie? Dobra. No i co? Środki mamy, środki mamy wyznaczone. Zaraz strzelimy sznurki i do sznurków będziemy nabijać kre-, kredeczki. Dobra. Minutka pauzy.
No starczy, nie?
Wystarczy. Czekaj pan, poczekaj, bo to dziadostwo się nie chce rozwijać.
Nie ma lecieć, nie?
Dobra.
Całkiem.
Pokaż mi. Pokaż, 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 pokaż.
Dobra, ja to rozplątam.
Poczekaj, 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 poczekaj. No jest. Dobra. Z której mańki jesteś? Z tej tutaj, no. To ciągnij jeszcze. No i dobra. I w drugą stronę. Co strzelił?
Jeszcze mamy nabijania zaraz, nie?
No jest kurna tego tuczenia cała masa, nie? Dobra, miły. Jedziemy od razu. Tukamy te kredki, nie?
Ale tu masz wszystkie trzydziestki? Nie, tu są też mniejsze, nie? To te, te mniejsze na razie... Co? A co, nie ma tych trzydziestek?
Nie ma żadnych.
To te trzydziestki musisz naciąć jeszcze, nie? Także tak jak widzicie, no, tych kredek to jest do cięcia cała masa. Dobra, jedziemy. Jedziemy z pierwszą tą ścianą, tutaj czterdziestką piątką. To jest wewnętrzna strona naszych, naszych fundamentów, więc my musimy sobie to zrobić tak, że dwa, dwa i pół centymetra odchodzimy. O, od tej strony tu przyjdzie deska. Jedna kredeczka, druga.
Panowie, ja będę wbijał.
Co? Miły, miły tnij, e, tnij ten.
Zaznaczę, ja będę wbijał.
Tnij e, knapki tnij na trzydzieści, no.
Kredek mamy, tylko te klapki, nie?
Pyk, pyk, pyk. I tak, i tak będę tutaj rozstawiał w takim rozmiarze około tam metra osiemdziesięciu centymetrów. Dobra. Stanę gdzieś z boku, zrobię wam timelapsa, jak to, jak to leci.
Wykładamy sobie chudy beton pod ławę. Ława, ława wysokości czterdzieści centymetrów. My wykładamy, wykop robiliśmy na, na pięćdziesiąt. Wiadomo, tam z delikatnymi właśnie nierównościami od, od szpadla, gdzie tego później po wykopkach nie podsypujemy, zostawiamy tak jak jest. Ten grunt rodzimy nie wzruszamy, po prostu to, co zostało wybrane szpadlem za, za nisko zostaje, już tego nie dosypujemy. I ten cały teren właśnie równamy sobie chudym betonem, półsuchym. Czy to jest rozwiązanie dobre? Ja uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Mamy wystabilizowany grunt, mamy od razu równą powierzchnię do, do położenia zbrojenia. Zbrojenie będzie leżało bardzo ładnie w poziomie. Ten zaczyn z betonu nie będzie tak szybko odchodził, bo to są też takie kwestie sporne, że będzie odchodził na boki. Tak, ale zawsze, zawsze to odejdzie mniej już tutaj w poziomie, czyli w grunt pod, pod tym chudym betonem. Tak jak dla tego domku położenie takiego chudego betonu to jest niecałe dwie godzinki. Musi... Przywieźliśmy sobie dzisiaj z rana o ósmej dostaliśmy beton. Póki jeszcze to słoneczko tak ostro nam tutaj nie grzeje, mamy, mamy dziewiątą godzinę, więc dwie godzinki spokojnie się obrobimy. Już mamy praktycznie końcówkę. Marcin musi tam dociągnąć tylko tamtą stronę i wypełniamy środki. Środki są troszeczkę mniejsze, więc szybciej pójdą. Szybciej pójdą, a zarazem są też niewygodne, bo im węższy wykop, tym gorzej się pracuje. Tak na tą chwilę. Za chwileczkę wracamy przy zbrojeniu.